Witam serdecznie, witam serdecznie. Na transmisji. Aha, samego siebie, to mądry jesteś. Tak. Czekamy właśnie na transmisji. Unboxing będzie na transmisji dzisiaj. Ym, możemy zrobić szybki test tego, czy w ogóle brzmi. Witam serdecznie, witam serdecznie. Na transmisji. Aha, samego siebie, to mądry jesteś. Tak. Czekamy właśnie na transmisji. Unboxing będzie na transmisji dzisiaj. Ym, możemy zrobić szybki test tego, czy w ogóle brzmi. Serdecznie, witam serdecznie. Na transmisji. Aha, samego siebie, to mądry jesteś. Tak. Dobra, tu przyciszam. Nie wiem jak tego na słuchu, ale... Ale może tu coś dawać radę. Dobra, nie będę się odkręcał za bardzo, odwracał. Yy... Zgłaszamy się na czacie, tapujemy, tapujemy kochani, tapujemy. I trzeba przejść do, do unboxingu, bo ja mam dużo roboty do zrobienia, a chciałem zagrać trochę muzy. Zanim będę musiał robić to, co trzeba. Oczywiście wszystko powywijane na odwrót, priorytety. Dobrze, to jest to na bok i w dół. Dobrze. dwanaście smacznych piwek. Uwaga, to co się teraz dzieje. Zapraszam na... Jezu, która to była scena?
Ta? Nie, ta.
Nie, ta.
O.
O.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
To jest właśnie scena główna. Proszę powiedzieć, czy mnie słychać. Zrobimy szybki test. Czy mnie słychać, czy mnie widać. Eee, czy widać to tylko ręce? Też muszę jakoś to oglądać, bo, bo ja sam nie widzę, co do tego nie oglądam. Eee, ale czy słychać... O Jezu, jakie to jest schizo... Schizowe. Eee, co może być. I teraz czy słychać mnie? To jest jedno, a czy słychać... I ważne, co głośniej, co ciszej. Eee, bo, bo, bo planuję, żeby to tak zostało jednak. Już. Bardzo wąska ta kamera jest. Z iPhone'a. No nic, może bliżej centrum sobie to dam, bliżej środka na środku. Nie, nie to, nie to, nie to. I można czynić. To po co tu zebraliśmy. Słychać both? Dobrze. No to super. O to chodzi. O to chodzi. Także tak. Zebraliśmy się tu po to, żeby odpakować trochę winyli. Ja już trochę ich odpakowałem. Sobie w samotności, robiąc tutaj przegląd drum and bassu. Ogólnie historia wygląda tak, że jakieś trzy miesiące temu dostałem paczkę prosto z U K. Eee, dzwoni do mnie tata i mówi: siema, winyle przyszły. Ja mówię, jakie winyle? No winyle, przecież zamówiłeś winyle. No właśnie nie. I wydaje mi się, że po prostu to, co nastąpiło, to te winyle są yy, wysłane od gościa, którego kiedyś zamawiałem, dwie sztuki. Rok temu. I nie wiem, czy, się, czy dostałem jakąś bonusową paczkę, czy, czy loteria, czy o co chodzi, ale dostałem darmowe płyty. I uważam, że są naprawdę klasa, więc możemy sobie z lekka zagrać jakąś próbkę. Jak jest echo? Bo ja nie wiem, jak jest echo. Cały czas jest echo? A, może można zrobić coś z echo. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Oczywiście, że można. Proszę bardzo. Nie ma problemu. Dobrze, daj znać. Yy... No. Więc, więc to już gra. Yy... No i dostałem tam płyty takiego pokroju. Zaczniemy. Szkoda, że ja nie widzę.
Wariuję. Ale coś działa. Proszę mi powiedzieć, czy muzę słychać? Za blisko z tym stoję. A chciałem ten, taki ładny być. Ubrany w róże. O. A myślałem, że będzie korzystał z tej kamery, a nie z tej, no i tak jest. Więcej, więcej. I echo znowu jest. Muza, a music słychać? Oczywiście, że słychać muzyki. Teraz powinno być słychać. Teraz dobrze? No, na wcześniej dostałem drum bass dużo. Za głośno nawet jest, nie ma problemu. Więc zjadę sobie na sześćdziesiąt trzy i możemy to sobie zjechać. Jak jest teraz? A, no mnie może być nie słychać. Proszę, to by dzisiaj mnie słychać od razu. To jest, wiesz, techniki to są manipulacyjne tak zwane. Yy... O matko. Jak ten sofa? A sofa nie idzie. To nie, to otwieramy. Udało? Wyczarowałem? To dobrze. To dobrze. Wkurza mnie. Widzisz dobrze, czy zmienić tą kamerę? Bo ona jest taka po chuju trochę. Trzeba to na łeb założyć w ogóle lepiej, co? Ja nie mam tak długich rąk. Za wąski obiektyw, bo tak muszę na, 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 na ten, na długość rąk muszę stawiać rzeczy. Najważniejszy jakby test. Biorę płytę. Co widać? Ej, głos taki w tle. I twój głos taki w tle.
Ja to mogę dać po prostu na statyw, może będzie łatwiej. Większa zabawa będzie z tego. Fajnie, no ale trzeba mieć GoPro, a nie telefon. Ja bym sobie nie dał do tego. Statyw. Rozstawimy statywy i będziemy gadać. O kurwa, jaki burdel się robi. Już takiej imprezy, powiem ci. Tragedia. Ale to nie przeszkodzi, nie zniechęci młodych, młodych, ambitnych. Jest czas na szaleństwo. Dobra, piękne jest. Dobrze. Einen, einen Minutę bitte. Bo jest wpyte. Zrobię jeszcze jedną próbę. Ostatnia próba pajacowania i robimy już na serio. To samo, tylko że troszkę inny kolor. Robicie to samo, tylko na... Dobra, przepraszam za te, za te rzeczy. No właśnie, tak to jest, no niestety perturbacje, perturbacje. To gra głośno, to gra cicho. No nie, no niby dobrze. Ale cicho. O! Może tak będzie lepiej zbierało. Dobra, to zdejmujemy. A zakładamy. A to będzie ciężkie, aż mnie szyja rozboli jutro. Ale dla sztuki? <laughs> Kurwa ciężkie. Nie, wariatuję. Oczywiście, że kurwa wariatuję. No głos tak, bo jestem koło tego, ale...
Jakby to powiedzmy, że jest to, ale tak. Teraz ja nic nie widzę sam. No, przerwało się, czemu? Bateria słaba? Nie. Jak disconnect? Cancel, connect właśnie. O kurwa! A. No to już po prostu koniec. Chyba po streamie będzie, bo... O. Po streamie chyba będzie, bo to się nadaje to wszystko do roboty. Szkoda gadać. To nie tak to się robi. Czemu zawsze przeciwko mnie? Przeciwko mnie. Ja chcę po prostu sobie postreamować troszeczkę dla moich kochanych, dla, dla osób, które wiedzą, co jest pięć, co jest dziesięć. Jak zwykle po prostu. Jak w oczy, jak w oczy. Nie daj spokój, to były już takie kombinacje alpejskie, się igła porysowała i to tyle z tego jest. Szkoda w ogóle gadać. Ja się wypisuję z takiego klubu, to się nadaje do gerbycia wszystko. Co ja mogę zaoferować? Nic nie mogę zaoferować, nic tu nie ma. A nie, mam jeszcze pomysł, to mogę. Boże jedyny, prostej kamerki. No jak narzekaj? Jak narzekaj, jak tu nic nie działa, tu po prostu powódź jest. Biały dzień rozpacz. O. Co, i nie ma tego? No nie ma.
It's the remix. O Jezu, przecież tu jest. Dobra. Sorry. Nie, nie, właśnie jeszcze nie, jeszcze nie. Nie wiedziałem, czy wchodzisz, czy nie wchodzisz. I miałeś szczęście, bo ten... Bo jeszcze nic nie ruszyło się. Dobra, niech będzie na tym. Albo nie, na tym, dobra. Już. Już mam. I robimy unbox all. A to potem sobie posprzątam. Kiedyś. Uwaga. Hop. Do góry, do góry. Patryk Skręcki zasubskrybował, a je. Witamy żółwik, żółwik dla subskrybenta. A zanim ten żółwik, trzeba ustawić kamerę. Dobra, to musi wystarczyć. Myślę, nie, że ma, może być nawet lepsze niż to, co sobie wymyśliłem z, na klacie. To trzeba mieć szerszą kamerę. Nie na dzisiaj temat. Yy, no, jak zaczynałem, to było tak. Graliśmy trochę drum bassu. Nie za dużo. Ale teraz jest... Trzeba zagrać... Yy... Nie, nie tu. Przecież to jest normalnie wideo. O! No jak umyć dupę? Przecież teraz dobre będzie. Nie wiem, słuchałeś ten... Tego drum bassu, którego ci wysłałem? Przecież mi się wydaje, że są tak grube tematy czasem. Tak kawałki fajne. Nie. Nie, nie, to już gra muza. Teraz głośność czy dobra? Czy nie przebija, bo ja tu mam... Może być taki leak.
Nie, czemu to nie gra? Proszę o jakieś potwierdzenie, jakiś czek, że gra muza. Z arbuza. Nie, no nie gra, bym widział, że gra. Co ty mówisz? Nie, to jest MacBook Pro mikrofon, to nie. Głównie nie włóczy. Jakieś problemy ma. Behawioralne. Czemu to nie gra?